Kiedy inwestorzy już kupią, zainstalują systemy nowoczesnego ogrzewania, wentylacji z rekuperacją oraz nowoczesne, efektywne energetycznie okna, jak powinni o nie dbać, aby jak najdłużej im służyły i nie straciły swoich zalet? Odpowiedź na to pytanie poproszę pana Mikołaja reprezentującego VentsGroup.
Rzeczywiście w przypadku wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła, czyli systemu rekuperacyjnego, dbanie o czystość tej wentylacji i o stan tej instalacji jest kluczowe do jej efektywnego wykorzystania. Na szczęście nie jest to takie trudne. Ja bym podzielił to na takie trzy poziomy. Najprostszy poziom to rzeczywiście warto zadbać o czystość anemostatów, przeglądać tą instalację, żeby przepływ powietrza nie wiązał się z przenoszeniem jakichś nieczystości po pomieszczeniach. Druga sprawa to jest wymiana filtrów. My zalecamy wymianę filtrów 2 razy do roku. Na szczęście to można zrobić też we własnym zakresie. To jest dosyć prosta czynność. Należy też, jak w przypadku każdego systemu mechanicznego, robić jakieś takie okresowe przeglądy nawet we własnym zakresie, żeby sprawdzić, czy on prawidłowo działa. Gdyby coś się stało, no to oczywiście służymy wsparciem naszego autoryzowanego serwisu, który może w takich sytuacjach pomóc i może przyjechać na miejsce. Zakładamy, że około 5 raz na 5 lat powinniśmy czyścić kanały wentylacyjne, żeby utrzymać je w należytym porządku.
Dziękuję bardzo. Mam to samo pytanie w zasadzie do pana Kamila, reprezentującego Immergas Polska. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o ogrzewanie?
Jeżeli chodzi o nasze urządzenia grzewcze, one wszystkie są objęte 5-letnią gwarancją, która jest bezpłatna dla klienta, więc my nie wymagamy od klienta jakichkolwiek prac związanych z konserwacją urządzenia. Od tego są nasi serwisanci. Raz w roku powinien odbyć się serwis takiego urządzenia, aby utrzymać gwarancję i wówczas podczas takiego przeglądu gwarancyjnego to serwisant dokonuje sprawdzenia poprawności działania urządzenia, dokonuje jego konserwacji, wyczyszczenia filtrów na instalacji, tak aby w kolejnym sezonie grzewczym urządzenie pracowało bez jakiejkolwiek awarii. Więc od klientów nie wymagamy żadnych czynności konserwacyjnych, od tego są serwisanci.
Dziękuję bardzo. A jak to wygląda w przypadku okien, panie Pawle?
W przypadku okien jest to dosyć proste pytanie i prosta odpowiedź, uważam, ponieważ wysokiej jakości okna nie wymagają zbytnio dużej i częstej obsługi. Wystarczy je 2-3 razy w roku przemyć ciepłą wodą, ewentualnym dodatkiem jakiegoś detergentu delikatnego, może to być nawet szare mydło. Niemniej jednak my jako dostawca systemów do produkcji okien PVC oraz podzespołów mamy w swoim sklepie internetowym dosyć duże i bogate zaplecze, również w środki czyszczące.
Dziękuję bardzo.
Okazuje się, że w przypadku moich rozmówców słowem kluczem, jeżeli chodzi o to pytanie, jest serwis, no i oczywiście wrażliwość odbiorcy, wrażliwość użytkownika na to, aby dokonywać terminowych przeglądów systemów, o których mówią tutaj eksperci.